Kochani, witajcie w ten słoneczny, ciepły, ponownie ciepły poranek. Tutaj w naszym parku przy mieszkaniu, w którym obecnie stacjonujemy. A chciałbym się podzielić z Wami taką pewną myślą i myślę sobie, że będę nagrywał takie krótsze filmiki z takimi inspiracjami na poranek, może dla niektórych na wieczór, w zależności od tego, kiedy będą oglądać. Ale chcę dzielić się takimi myślami inspirującymi z Pisma Świętego, które również gdzieś tam mnie inspirują i też innych. A dzisiejsza nasza inspiracja znajduje się w księdze Ezdrasza. Jest taka księga w Biblii, w Starym Testamencie. I Ezdrasz to był taki ktoś, kto służył na dworze króla perskiego i w tym czasie Jerozolima była zburzona, a w zasadzie już była odbudowywana i również z murami, znaczy również z Jerozolimą była odbudowywana świątynia, w zasadzie to od niej zaczęto. Jest rok 458 przed Chrystusem i Ezdrasz postanawia przybyć do Jerozolimy. Pokonuje około 1400 kilometrów, co zajmuje mu około 3 miesięcy i przybywa do nowo wznowionej świątyni w Jerozolimie. Do świątyni, która była ikoną przebywania Boga na ziemi i była takim miejscem, w którym Izraelici pokładali nadzieję, ponieważ utożsamiali ją z Bogiem. I Ezdrasz, potomek Arona, kapłan i ten, który dbał, w zasadzie miał dbać o nauczanie i o wierność Bogu, ludziom, którym miał służyć. Ten Ezdrasz, czytamy o nim taką informację, to jest 7 rozdział, 10 werset. Ezdrasz bowiem położył sobie na sercu badanie prawa Pana, wprowadzanie go w życie oraz nauczanie w Izraelu jego postanowień i zasad. I myśl, którą chciałbym dzisiaj nas zostawić, brzmi następująco. Każda dobra odbudowa zaczyna się od poważnego potraktowania tego, co Bóg zostawił w swoim słowie. I czytamy o Ezdraszu trzy rzeczy. Po pierwsze, że on postanowił, położył na sercu to, aby dokładnie zbadać to słowo, które wówczas było mu dostępne, zakon Pański. Ale nie tylko zbadać dla swojej wiedzy, dla tego, aby świecić może przed innymi, ale Chciał też wprowadzić go w życie. I okazuje się, że samo słowo bez wprowadzania go w życie będzie bezużyteczne w naszym życiu. Ale mało tego, z racji tego, że był kapłanem, ale uważam, że też nie tylko z racji tego, postanowił nauczać w Izraelu jego postanowień i praw. Zobaczcie, bardzo ważna jest tutaj kolejność, że on zbadał, sam wprowadził życie i zaczął nauczać, a nie odwrotnie, jak to czyni wielu dzisiejszych ludzi, kiedy sami nie czynią, ale innych pouczają. Tak więc Ezdrasz jest wspaniałą zachętą i takim doskonałym przykładem tego, że prawdziwa odbudowa naszego życia, czy wspólnoty, w której jesteśmy, czy wspólnoty, w której będziemy, zaczyna się od poważnego potraktowania tego, co Bóg powiedział w swoim słowie. Tyle na dzisiaj. Widzimy się następnego poranka. Do zobaczenia. Trzymajcie się.